Tutaj mamy kolejne zadanie. Jak widzieliśmy, było polecenie, zaznaczamy sobie, wybieramy sobie krycie i tak samo jest tu czarno-białe logo, tak jak w poleceniu, i to była bardzo dobrze poprawna odpowiedź. Jeśli chodzi o te oferty pracy dla grafików, no to mnie to interesuje od jakiegoś czasu, ponieważ lepiej wiedzieć, czego się spodziewać po pracodawcach. Tym bardziej, że warunki sprzyjają naprawdę i mam nadzieję, że jeżeli taki pracodawca potencjalny by zobaczył na moim CV albo kogoś tam, że miał kontakt z takimi programami, jak tu będę przedstawiać na moim kanale, to na pewno będzie to bardzo przychylne z jego strony. Dzisiaj od rana poprawiałam jeszcze te stare, no, pierwszy program Dreamweaver, ponieważ wczoraj jeszcze nie skończyłam wszystkiego. No a dzisiaj już końcóweczka, także wszystko jest pod kontrolą. I teraz będę już te nagrania dawała takie bardziej dłuższe, ponieważ wiem, że jeżeli są za krótkie, to nie zainteresuje tak ludzi. Mnie interesuje jeszcze takie filmy instruktażowe, ale innego typu, ale to o tym to już może kiedy indziej bym powiedziała co nieco. Na razie dziękuję i do zobaczenia na następnym razem. Trzymajcie się, pa.